Dla tych, którzy zawsze chcą wiedzieć więcej i rozumieć lepiej, wprowadziliśmy pakiet Onet Premium. Kilkunastu renomowanych wydawców z kraju i ze świata będzie dostarczać jeszcze więcej informacji, różnorodnych opinii, reportaży i inspiracji. Ta nowa usługa to również wygodny dostęp do artykułów audio i różnorodnych, ciekawych podcastów, a także do bieżących i archiwalnych treści wybranych dzienników, tygodników i magazynów w formacie PDF. Onet Premium daje możliwość nauki języka angielskiego z Newsweek Learning English. Po wykupieniu subskrypcji będzie można korzystać z Onetu bez reklam. Wejdź na Onet i zdecyduj, czy wolisz korzystać jak do tej pory, czy jednak wolisz wykupić pakiet Onet Premium, żeby cieszyć się bogactwem treści bez limitów i bez reklam. W promocji na start za jedyne 19,90 miesięcznie.